Józef Ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz, motylek. Z kwiatka na kwiatek przelatał motylek, cieszył się życiem, co trwa kilka chwilek. Różane gaje rozkosznie przebywał, przy blasku słońca po powietrzu pływał. Wokoło rozlicznemi pieścił się widoki Z kwiatów w słodkie czerpał soki Ledwie na chwilę odpoczął wśród cieni Znowu igrał wesoło w rozległej przestrzeni A czas nieznacznie jak płynął, tak płynął Nareszcie motylek zginął Nie jest to obraz człowieka Co go wdziękiem szczęście mami? Płyną lata za latami a na koniec śmierć go czeka. Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.